Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza, Great Pizza. I co, lecimy sobie z dniem 137, aby wypełnić zadanie od Jinglesa. Nasza całodobowa transmisja wiadomości o pizzy na całym świecie jest możliwa dzięki widzom takim jak Ty, jak i naszym sponsorom. Okej? Po prostu im się chyba wiadomości skończyły na dzisiejszy dzień. Już mają mnie dosyć. I wracam po reklamach, ale ja sobie chwilę tu z Wami posiedzę, bo się obawiam, że wydupi mi zaraz nagrywanie, bo mi reklamy wyłączyły grę, więc za ten czas wezmę sobie figi, które jeszcze mi się mieszczą i wrzucimy sobie zamiast tego pomidorki. Myślę, że one są bardziej cenne. I zobaczmy, ile nam tu... O, dużo czasu nam jeszcze tu zostało z tymi roślinami. A tutaj no, za dużo rzeczy mam do zbioru, ale nic z tym nie zrobię. Nagrywanie dalej trwa, więc wydaje mi się, tak sobie myślę, że już mi nie wydupi, mam nadzieję. Cześć! Prosić o kukurydzę na pizzę. 0 kawałków. Pesto z kukurydzą na pizzę. Pesto, ser, kukurydza na pizzę. Zazum, halo, muszę jedno jalapeno, jedna kiełbasa. Jeszcze wykres. Jedno jalapeno, jedna kiełbasa. Jedno jalapeno, jedna kiełbasa. Muszę myśleć, sorry. Jedno jalapeno, jedna kiełbasa. Kiełbasę już mogę zrobić i jedno jalapeno tutaj rzucimy i będzie dobrze, damy radę. Kiełbasa. To jest do aktywowania, to jest tu, to jest tu. Chciał raz czy dwa razy do pieca? Jedno. 0 kawałków. To jest do podgrzewacza, do podgrzewacza, do wydania i wszystko pięknie. Proszę. Tak, też mam nadzieję, że się nigdy nie skończy. Niedźwiadek dostaje 2 serduszka. Co tu jest? Kolejne dostajemy. Co dostajemy? Odbierz. Chyba tapeta? Nie wiem. Ale to pudełko do pizzy jest fajne. Podoba mi się. I chyba... Kurde, dużo rzeczy musiałabym tu zrobić, żeby dostać pudełko do pizzy. Zobaczymy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Pieczarki, anchois, ananas. Okej, na zielonym sosie ser. Pieczarki, anchois, ananas. Pieczarki, anchois, ananas. Jasna sprawa, moja droga pani. Tutaj nic więcej nie zrobię, więc lecimy do wydania. Muszę zobaczyć sobie zaraz na Zazoom, co tam będziemy mieli. Proszę bardzo. Jeśli wygram na loterii, zatrudnię się. Dobra, zatrudnię mnie, nie obchodzi mnie to. Pizza, co? Dlaczego jesteś taki poważny? To łatwe. Zielona papryka, fioletowy bakłażan, czerwone pepperoni. Pizza Jokera, mówisz.
Zielona papryka, papryka, fioletowy bakłażan. I co? Czerwony pepperoni. Okej, ciekawe, ciekawe. To powinno mieć taką oficjalną nazwę, tak mi się wydaje. Kukurydza. Więc szybciutko zrobimy jeszcze kukurydzkę. Proszę bardzo, to idzie do tutaj, a to idzie do podgrzewacza. No i do wydania lecimy sobie z tym. Masz zamiar ucałować tak dobrą pizzę. Super, ja mam zamiar ucałować te 10 serduszek, które zaraz dostajemy za spełnienie zadania. Figi fantazyjne, serowe. Dwie pizze figowo-serowe, jasna sprawa. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. I ja mam takie jedno pytanie, dlaczego teraz jak tyle zamówień z figami dostajemy, to akurat nie ma tego wyzwania, wiecie, od Octavii. Właśnie, musimy iść do Octavii. To jak wydamy tego gościa, to polecimy szybciutko do Octavii. Proszę cię bardzo, lecimy do Octavii. Zobaczymy, co ona wie. Zebrałeś figurka Juliusza Caesara. Juliusz Caesar był rzymskim dyktatorem, który wierzył, że pizza powinna składać się wyłącznie z najwyższej jakości ciasta, sosu i sera. Nazwał swój sklep Trifecta i walczył z każdym, kto krytykował jego przekonania o czystości pizzy. Octavio? Co się stało? Wyślij. To musi być ten złodziej, gdybym tylko mogła zobaczyć, kto to jest. Wiem, prawda? Przyznaję, że muszą mieć imponujące umiejętności, żeby włamać się do zareny. Budynek jest wzorowany na starożytnej architekturze, ale system zabezpieczeń jest taki sam jak w nowoczesnych pizzeriach. Interesujące. Mogło być lepiej. Nie nadaje się do roli opiekunki. Nie martw się. Czy to wszystko? Muszę iść zabezpieczyć więcej artefaktów z areny. Jeszcze raz. Wyślij. Ten złodziej tak. Przyznaję, że muszę mieć... Naprawdę? Nie ma problemu? Nie wiem. Jeszcze raz dam wyślij. Naprawdę? Nie martw się. Jeszcze raz dam wyślij. Zobaczymy. Tak na wszelki wypadek. Zignoruj. Dobra. Bo ja nie wiem, czy przypadkiem nasz detektyw nie chciał, żebyśmy, wiecie, dokładnie sprawdzali. Co? Tego potrzebowałeś? Bardzo się cieszę. O, jak ja kocham miasto w czasie świąt. Czy to nie jest najlepsza zabawa, jaką kiedykolwiek miałeś, Felix? Nie wiem, nie szczególnie. No weź, właśnie zbudowaliśmy najsłodsze śnieżne ludziki, a teraz jemy pizzę. Tak, śnieżne ludziki. <laughs> Co masz? Co poprawi komuś nastrój? Mięsna pizza. Jasna sprawa. Mięsna pizza raz dla moich słodziaśnych, futrzastych, zwierzątkowych przyjaciół. Wszystko dla was, moi kochani. Lecimy do pieca, który wygasł, ale nie ma tego złego. Ja zawsze uruchomię, wiecie, tego, żeby się działo. Przyspieszaj cza.
Dobra, bierzemy razy dwa. Może święta nie są złe? Teraz tak, kolekcja. Figurka. Okej, to jest raz. Dwa, to jest Zazum, które powinni już przyjechać. I osiągnięcia. Uuu, 2000 pizz już podałam. Uuu. Już niedługo oliwki skończymy. Ale zarąbiste. Ile zarobiliśmy? Dawno nie patrzyłam na to tak po prostu. To są już ukończone całkowicie. Czyli niedługo zrobimy tak. Oliwki, przedsiębiorca, kiełbasa. Co? A muszę się zapytać co. <laughs> Szybciutko, zazum. Tak. Kiełbasa i jalapeno. Masz. Tak, szybciutko. Szybciusieńko. Kukurydzę akceptujemy. O, jeszcze jedną kukurydzę muszę zrobić. Jakie fajne dzisiaj mamy zamówienia. Mogłabym tak codziennie. Mogę dostać flatbread z pesto na jednej połowie? Co? Proszę wskazówkę. Co on tam chciał? Połowa sos pesto i kurczak, połowa kurczak i pokrojone pomidory. Sos pesto i kurczak. Kurczak i pokrojone pomidory. Jasna sprawa. A tu jeszcze musimy zrobić jedno z kukurydzą. Takie dziwne to zamówienie, przyznam szczerze. Flatbread z sosem pesto na jednej połowie, plasterki pomidorów, kurczak po obu. No okej. Jako tako brzmi to dziwnie, ale składnie. Przynajmniej trzyma się jednego scenariusza, nie? Radość światu to najlepsza pizza. Radość światu wszędzie płynie, anioł budzi. Przy dolinie coś takiego było, nieważne. Hej, jak leci? Pizza pepperoni. Bez sosu. Skoro tak mówisz, nie widzę tego. Nie podoba mi się to, że mi się telefon tak ścina. Strasznie się zacina. Co? Do pieca było dwa razy? Do pieca dwa razy. Sorry, chopie. Machnęłam się, ale już będzie dobrze. Już się poprawiam. I do pieca lecimy. Już zakręciłam się pod koniec. Pepperoni? Co? Nie rozumiem. Nie rozumiem. Czasem są takie zamówienia, że nie rozumiem i nie chcę rozumieć. No i oczywiście ostatnie zamówienie z kukurydzą. Co? O, witaj piekarzu, śniłem o pizzy z grzybami. No dobra, dobra, zrobię ci pizzę z pieczarkami, bo to nic nadzwyczajnego. Raz, dwa, trzy. Akurat zwolnił piec, więc ja go uruchomię. Już. I musimy serduszka dać. Dobrze, jeśli przylaz, bo mi przypomniałeś. Te nadszedł czas snu. Czekajcie. To ja muszę dopełnić. Okej. Chester wkrótce odwiedzi mnie. Super. A tutaj znowu lecimy z 5 serduszkami. I co? Zawsze lubiłem zielony bardziej niż czerwony. Dwie pizze z sosem pesto, z jedną papryką, jedną z bazylią. Dwie z sosem pesto. Raz, dwa, raz, dwa, hop. Jedną z papryką, drugą z bazylią. Dobrze przeczytałam? Tak, dobrze przeczytałam. Osiągnięcia.
Maksymalną liczbę serc z Chesterem. Super. Do krojenia, do wydania, do krojenia i do wydania. Proszę bardzo. Tak. Życie było okropne do tej pory. Nie, mów, na pewno nie było tak źle. I się zastanawiam, nie to, tylko to też? A, tu pieniążki dostałam. Okej, bardzo mi miło. Tutaj, nie tutaj, tutaj. Kogo byśmy wzięli teraz? Może tego, reniferka. Pójdziemy w reniferka, a później znowu w Pipinka. Chcę wymyślać, nie chcę wymyślać, ale czas na pizzy kanadyjskim, co? Szynka jest wspaniała, pamiętaj, chcę na niej wskazówka. Sos pesto, ser i szynka. To jest kanadyjski łoczek, jasna sprawa. Jasna sprawa, pesto z szynką. Nie prościej było tak powiedzieć? Wydaje mi się, że tak. Prościej, wszystko jasne, ty dostajesz takie zamówienie jak chcesz, ja dostaję pieniążki, wszystko się zgadza. Proszę bardzo. Jeszcze dwa serduszka nam wpadły, jak słodko. Okej, aha, no tak. Jeszcze za zoom zapomniałabym. Daj mi ciasto wędzone przy ognisku, wypełnione falą dodatków. Co chcesz? Ser anchois, krewetki, sos ser. Anchoisy, krewetki, pokrojone pomidory. W życiu bym nie odgadła, że to jest taki typ zamówienia. W życiu, choćbyście mnie nie wiem jak po prostu zmusili. Jakiś koktajl, co? Ciasto wypełnione, wędzone, wypełnione falą dodatków. Was chyba coś naprawdę. No i szybko, zdążę, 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 zdążę. Proszę, wskazówka, okej. Jest. Dwie pizze, jedna z pieczarkami, jedna z cebulą. Jedna z pieczarkami, jedna z cebulą. Z sosem też? Tak. Z pieczarkami i z cebulą. Bardzo dobrze. Pieczemy raz, pieczemy dwa. Teraz już mi się nie spieszy, teraz już. Ja mam czas, ja zaraz zamykam, także wiecie, wszystko w swoim tempie. Zdążyłam pokroić, kiedy to się jeszcze grzało. Raz, dwa, trzy, do wydania. I pięknie pizza zrobiona. Pizza takie jak ta mogą rozjaśnić każdy dzień, I don't know. Kumpel obudził mnie, żeby powiedzieć mi o wszystkich serduszkach, które mi dałeś. Śpię spokojnie, wiedząc, że jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi. Chcę, żebyś to miał. Dzięki, jakie słodkie, ale Pipin w tym roku zostaje na stole, bo w tym roku jest rok Pipina. <laughs> I co? Jak tam statusy? Pięknie, pięknie nasze statusy wypadają. Naprawy, naprawa pieca, okej. Ogród. Kupujemy coś z ogroda. Nasionka mamy, nie mamy już nic. Ulepszenia. Ulepszenia bym sobie kupiła, ale na razie ja zbieram na to. To mi się podoba i ja chcę mieć takie świecące ładne. A później jakby mi się udało, to nie wiem co. Co to jest? Błyszczący krawężnik?
Nie podoba mi się taki mechaniczny. A co to? Prezent od świętego Mikołaja? Ale śmiesznie wygląda. Listy? Ścieżka. Uuu, ciekawe. Krawężnik. Jakiś taki ciekawy. Berebusze. Berebusze takie smutne, ale ładnie by wyglądały w połączeniu. Czemu ja nie kojarzę? Aha, bo ja nie ozdabiam. No tak, ja nie ozdabiam, to nie wiem, że takie rzeczy mam. Powojnik Armando? Gdzie to jest? Ślepa jestem, nie widzę. Never mind. Doniczka z lilią wodną? A, że tu w boku będzie stała. Okej, okej. A co ja mam w ogóle aktywowane? <gasps> Jakie drzewa? I jabłonka? Aha. Takie buty, nawet nie wiedziałam. Ametystowa zasłona, ale ładna. Nie pasuje mi, jak była różowa, to by pasowała. <laughs> Ale wymyślam. No tak, no oczywiście, że ja tutaj na złoto widzę. Kwiatki, kwiatki, co? Złoty ten. W sensie domyślny taras, złoty dywan. Never mind. Za dużo tego, jak się wkręcę, to po prostu nie wyjdę. Dzięki za oglądanie dzisiejszego. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!